Czy kiedykolwiek czułeś się zdradzona przez kogoś, kogo głęboko kochałaś? Ja, Kasigi, doświadczyłam tego na własnej skórze. Moje życie zawaliło się, gdy odkryłam, że mój mąż, Elias, zdradzał mnie z moją najlepszą przyjaciółką. To, co było domem, nagle stało się emocjonalnym polem bitwy. Podczas gdy opiekowałam się moim synem, Calebem, słodkim chłopcem, który stawia czoła życiu na wózku inwalidzkim, ból zdrady stawał się coraz silniejszy, przynosząc niewytłumaczalne objawy, które mnie dręczyły. W emocjonalnym wybuchu kłótnia z Eliasem sprawiła, że unosiłam się między życiem a śmiercią. To, co wydarzyło się później, przekroczyło moje wyobrażenia, transformujące doświadczenie z udziałem przyjaznego światła i ujawnienie, jak nasze wybory kształtują nasze dusze. Ale to, co zobaczyłam w mrocznej wymiarze, w którym wędrowały zagubione dusze, sprawiło, że zrozumiałam, że wszyscy byliśmy uwięzieni w konsekwencjach naszych decyzji. Zanim przejdziemy dalej, jeśli lubisz tego typu treści, które skłaniają do refleksji nad życiem i tym, co jest poza nim, nie zapomnij wesprzeć kanału. Polub film, subskrybuj i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnej transformującej relacji jak ta. A powiedz mi w komentarzach, czy kiedykolwiek doświadczyłeś sytuacji, która zmieniła twoje postrzeganie świata. Przejdźmy do opowieści. Moje życie zawsze było dość zwyczajne, przynajmniej tak mi się wydawało. Miałam męża, Eliasa, z którym dzieliłam. To moje dumne dziecko, wiesz, słodki chłopak, który, mimo że od 8 roku życia jest na wózku inwalidzkim, nigdy nie przestał się uśmiechać. To dla niego poświęcałam moje dni, moją energię, a nawet marzenia, bo chciałam dać mu wszystko, co mogłam, mimo wszystkich trudności, które niosła jego kondycja. Tylko matka rozumie, co to znaczy żyć dla innej osoby, ale przyznaję, że ta rola opiekunki, mimo że satysfakcjonująca, bardzo mnie wyczerpywała. Moja rutyna była już męcząca, ale tego, co nigdy bym sobie nie wyobraziła, to że sam grunt, po którym stąpałam, nagle się zapadnie. Odkryłam, prawie niechcący, że Elias, mężczyzna, któremu ufałam, zdradzał mnie. I nie była to byle kto, tylko moja najlepsza przyjaciółka. Gdy to odkryłam, wydawało się, że wszystko, co znałam, stało się kłamstwem. Osoba, z którą zbudowałam rodzinę, i ta przyjaciółka, która zawsze była przy mnie, obie, razem, wbiły mi nóż w plecy. Nie będę kłamać, noce stały się to Nie mogłam spać, przetrawiając każde słowo, które wymieniłyśmy, każdą obietnicę, każde spojrzenie zaufania. I chociaż próbowałam znaleźć odpowiedzi, to wszystko, co potrafiłam, to więcej bólu, więcej niepokoju. Nie wiedziałam, jak to możliwe, że wcześniej tego nie zauważyłam i to ciągle mnie dręczyło. Czy nie byłam wystarczająco dobra? Czy w jakiś sposób zasługiwałam na to? Te pytania zaczęły się gromadzić w mojej głowie, a ja zaczęłam czuć się coraz bardziej samotna, coraz bardziej bez znaczeń. Jakby tego było mało, zaczęłam odczuwać dziwny ból w lewym ramieniu. Na początku myślałam, że to tylko skutek stresującego dnia, może złej pozycji podczas opieki nad Calebem. Ale czas mijał, a ból wciąż tam był, jakby przypominał mi, że coś jest nie tak. Poszłam do lekarza, zrobiłam kilka badań, ale wszystkie diagnozy były niejasne. To stres, mówili, nic poważnego, powinno przejść. Ale w głębi duszy czułam, że to nie było takie proste, że to niedogodność była jak ostrzeżenie, znak czegoś, czego jeszcze nie rozumiałam. Byłam na skraju wyczerpania, emocjonalnie i fizycznie. Zdrada, odpowiedzialność za Caleb, ból, który wydawał się przypominać mi, że coś jest nie tak, wszystko to mnie przygniatało. Starałam się być silna, starałam się utrzymać pozory, że wszystko jest w porządku, zwłaszcza dla Caleb. Ale wewnętrznie rozpadałam się. To uczucie braku wyjścia nasilało się z. Dom, który kiedyś nazywałam domem, wydawał się bardziej więzieniem, miejscem, gdzie każda szczęśliwa pamięć została zhańbiona. Czułam się uwięziona w koszmarze, z którego nie wiedziałam, jak się obudzić, a wszystko, co mi pozostało, to głębokie uczucie pustki. Nigdy nie myślałam, że moje życie może osiągnąć tak ekstremalny punkt, ale dokładnie to się stało tej nocy. Po tylu dniach milczenia, skrywając zranienia i próbując zignorować zdradę Eliasa, w końcu eksplodowałam. Ból i złość, które czułam, były niemożliwe do ukrycia, a w chwili czystego emocjonalnego wyczerpania zaczęłam go konfrontować. Powiedziałam wszystko, co utknęło mi w gardle, o zdradzie, o tym, jak zniszczył wszystko, w co wierzyłam. Miałam nadzieję, że przynajmniej okaże jakiś żal, ale zamiast tego zobaczyłam w jego oczach chłód, którego nigdy wcześniej nie widziałam. Kłótnia stawała się coraz intensywniejsza, a on zaczął mnie obrażać w sposób, który mnie zszokował. To tak, jakby mężczyzna za A potem, bez jakiegokolwiek ostrzeżenia, popchnął mnie z siłą, która całkowicie mnie zaskoczyła. Poczułam uderzenie, a zanim się zorientowałam, moja wizja zaczęła ciemnieć, jakbym była ciągnięta w jakieś miejsce daleko stąd. Ale nagle zauważyłam coś innego, jakbym była poza własnym ciałem. Mogłam widzieć wszystko, moje upadłe ciało, pokój, meble, ale było to tak, jakbym nie była już częścią tego. I mimo całego chaosu, który doprowadził mnie do tego punktu, poczułam niewysłowioną ulgę. Nie było już bólu, nie było już strachu, tylko uczucie lekkości, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Otuliło mnie przyjazne światło, coś, co wydawało się pochodzić ze wszystkich stron jednocześnie, a to światło miało specjalną jakość, jakby było z czystej miłości. To nie było zwykłe światło. Wyglądało, jakby każda cząsteczka tej jasności obejmowała mnie, dając mi ulgę, której nigdy nie wyobrażałam sobie poczuć. Moje postrzeganie było rozszerzone, widziałem i czułem wszystko w znacznie si. W tym doświadczeniu znalazłem to, co mogę opisać tylko jako obecność bezwarunkowej miłości. Nie była to konkretna osoba, ale czułem, że to istota, która mnie znała, która rozumiała każdy kawałek mojej historii, każdy błąd, każdy ból, każdą chwilę, którą spędziłem na ziemi. To była miłość, która nie potrzebowała uzasadnienia, która nie prosiła o nic w zamian. Czułem, jak nigdy wcześniej, że nie jestem sama, że nigdy nie byłem. Ta obecność wydawała się komunikować ze mną w sposób, który nie potrw. Rozumiałem w sposób jasny i głęboki, że moje życie było podróżą nauki. Każdy ból, każda trudność, nawet to zdradzenie, które tak mnie zraniło, nie był karą ani czymś bez celu. W rzeczywistości wszystko było częścią większej drogi, serii doświadczeń, które pomagały mi ewoluować, rosnąć. To było, jakbym widział wszystko z góry, rozumiejąc, że wyzwania, które napotkałem, były okazjami, aby moja dusza mogła się rozwijać. To zrozumienie sprawiło, że na nowo oceniłem wartość wszystkiego, co przeżyłem. Nie to, że usprawiedliwiałem cierpienie, ale było to tak, jakbym w końcu zrozumiał, że każda chwila miała powód, lekcję do nauczenia. Byłem czymś więcej niż bólem, więcej niż zdradami, więcej niż tą wyczerpaną matką, która próbowała sama zająć się dzieckiem. W tym wszystkim był cel, sens, który transcendował to, co mogłem zobaczyć, gdy byłem uwięziony w granicach mojego życia. W tej chwili poczułem ogromną chęć powrotu, aby żyć w inny sposób.
To było, jakbym był wzywany do powrotu i zastosowania wszystkiego, czego właśnie się nauczyłem, aby zobaczyć moje życie z tej nowej perspektywy. Po przeżyciu tego przytulającego światła i obecności bezwarunkowej miłości, coś we mnie się zmieniło. To było, jakbym zamiast natychmiast wrócić do mojego ciała, był prowadzony do innego miejsca. Światło, które mnie otaczało, zniknęło, a nagle zostałem wciągnięty do mrocznej wymiaru, który później nazwałem piekłem. Nie byłem przygotowany na to, co tam z. Dusze wędrowały po tej przestrzeni, a uczucie, które od nich emanowało, było intensywnym cierpieniem. To nie było jak w opowieściach, które słyszymy o piekle, z płomieniami i torturami fizycznymi. To było coś znacznie subtelniejszego, ale równie niszczącego. To były zagubione istoty, więźniowie swoich własnych destrukcyjnych wzorców myślenia. Widziałem dusze, które wydawały się zanurzone w swoich żalach, zranieniach i winach, niezdolne do znalezienia wyjścia. To, co mnie zszokowało, to dostrzega. To nie ich śmierci ani rytuały, które wykonujemy po śmierci, uwięziły je tam. To były wybory, które podjęli w życiu, decyzje, które podjęli i sposób, w jaki pozwolili sobie pozostać uwięzionymi w negatywnych uczuciach, które ich pochłaniały. Widziałem ludzi walczących w emocjonalnym bólu, jakby byli w nieskończonym cyklu, powtarzając te same błędy, niezdolni do dostrzegania światła, które istniało poza ciemnością. Ta wizja uświadomiła mi, że każdy z nich ma moc uwolnienia się. Nie byli zmuszani do pozostawania tam, to ich własne lęki i cierpienia trzymały ich w niewoli. Desperacja na ich twarzach, niepokój w ich głosach, wszystko to łamało mi serce. To było tak, jakbym mógł czuć ich ból, a we mnie narodziła się głęboka empatia. Chciałem krzyczeć, chciałem, aby wiedzieli, że jest wyjście, że mogą podejmować inne wybory i że wolność jest w zasięgu ręki, ale strach ich oślepiał. Byli tak pochłonięci bólem, że nie mogli zobaczyć, że mogą zmienić swoje trajektorie. To był szok, aby dostrzegać, że w wielu sytuacjach jesteśmy własnymi strażnikami. Życie jest pełne wyborów, a każda decyzja, którą podejmujemy, kształtuje nas, kieruje nas na ścieżki, które mogą prowadzić nas do miejsc światła lub ciemności. Patrzyłem na te dusze i rozumiałem, że, tak jak ja, mały swoje własne historie, swoje własne walki. Jednak różnica między nami polegała na tym, że miałem szansę wrócić i zrobić coś z tym zrozumieniem.
Pilność, która pojawiła się we mnie, była namacalna. Musiałem żyć bardziej świadomie, bardziej współczująco. To doświadczenie sprawiło, że obiecałem sobie, że po powrocie poświęcę swoje życie, aby pomóc innym dostrzegać konsekwencje swoich wyborów. Chciałem być głosem, który będzie echo dla tych, którzy byli zagubieni, którzy czuli się uwięzieni w swoich własnych ciemnościach. Rozumiałem, że żyjąc bardziej świadomie, mogę zainspirować innych do podejmowania lepszych wyborów, do łamania cykli cię. I w tym momencie objawienia i empatii zdałem sobie sprawę, że moja własna podróż dopiero się zaczynała. To było jakby każde wyzwanie, które dotychczas napotkałem, stało się narzędziem, doświadczeniem, które mogłem wykorzystać, aby pomóc innym nie popełniać tych samych błędów, które ja i wiele innych dusz popełniło. To była odpowiedzialność, ale także wezwanie, a ja byłem zdecydowana odpowiedzieć na to wezwanie, gdy tylko wrócę do życia. Kiedy byłem w tym mrocznym wymiarze, otoczony duszami, które cię i zmagały się ze swoimi żalami, wydarzyło się coś niezwykłego. Wśród bólu, który czułem, zaczęło świecić nowe światło. To było delikatne światło, podobne do tego, które mnie początkowo otaczało, ale tym razem miało szczególny blask. Zanim mogłem to w pełni przetworzyć, to światło zaczęło przybierać formę obrazu, a to, co zobaczyłem, pozostawiło mnie bez słów. Nagle byłem przed sceną, która sprawiła, że płakałem. To be wild Caleb. To był mężczyzna, dorosły, pełen życia i szczęścia. Widziałem go otoczonego kochającą rodziną, z dziećmi bawiącymi się wokół niego, śmiejącymi się i cieszącymi. Uśmiech na twarzy Caleba był zaraźliwy, a jego oczy świeciły światłem, którego nigdy wcześniej nie widziałem. Był w przyjaznym otoczeniu, pełnym miłości i radości, żyjąc w pełni, pomimo swoich ograniczeń fizycznych. Obraz był tak żywy, że mogłem poczuć jego szczęście, sposób, w jaki poruszał się z pewnością, sposób, w jaki interagował z. Caleb nie był tylko szczęśliwym mężczyzną, był kochającym ojcem, a na jego twarzy była determinacja, która zdawała się mówić światu, że nic nie może go powstrzymać. Żył bogatym i znaczącym życiem, a wydawało się, że wszystkie trudności, które napotkał w dzieciństwie, stały się paliwem dla jego siły i odporności. Widok ten przyniósł mi niewypowiedziane poczucie ulgi. Zawsze bałem się przyszłości mojego syna. Świat może być okrutnym miejscem, a ja martwiłem się, kim się stanie, jak zmierzy się z W. Ale to widzenie dało mi pewność, że Caleb ma obiecującą przyszłość, a ja zauważyłem, że nie jest sam w tej podróży. Miał rodzinę wokół siebie i, jak się wydawało, ludzi, którzy go wspierali i inspirowali. W tej chwili fala miłości i dumy wypełniła moje serce.
Te obrazy jasno pokazały, że wszystko, co do tej pory zrobiłem, każde poświęcenie, każda nieprzespana noc, miało sens. Czułem się odnowiona, jakbym była ładowana nową energią i odnowionym celem. Nie mogłem powstrzymać się od powrotu i wsparcia mojego syna, pomocy mu w staniu się niesamowitym mężczyzną, którym go widziałem. Siła tej wizji dodała mi odwagi, by stawić czoła wszystkim wyzwaniom, które na mnie czekały. Wiedziałem, że moje życie będzie trudne, że rzeczywistość zdrady Eliasa i konsekwencje tego nie znikną magicznie. Jednak widząc Caleba szczęśliwego, żyjącego pełnią życia, przekonałem się, że wszystko będzie tego warte. Musiałem walczyć o niego, musiałem być przy jego boku. Ta scena stała się dla mnie latarnią nadziei. Zrozumiałem, że życie nie polega tylko na stawianiu czoła własnym wyzwaniom, ale także na tym, jak możemy stać się filarami wsparcia dla tych, których kochamy. Miałem nową misję. Pomóc Calebowi żyć pełnią życia, być osobą, o której wiedziałem, że jest w stanie być. I tak, z sercem przepełnionym miłością i determinacją, przygotowałem się do powrotu, by ponownie stawić czoła życiu z nowej perspektywy, z nowym celem. Kiedy w końcu poczułem pociąg powrotu, było to jak gwałtowne i bolesne wyrzucenie z rzeczywistości. Światło, które mnie otaczało, zaczęło się rozpływać, a intensywny ból ogarnął moje ciało. Uczucie lekkości, które wcześniej przeżyłem, zamieniło się w przytłaczający ciężar, a ja nie mogłem przetworzyć wszystkiego, co się wydarzyło. Rzeczywistość znów zaczęła mnie otaczać, ale tym razem było inaczej. Byłem z powrotem w moim ciele, ale wstrząs był prawie nie do zniesienia. Każdy oddech wydawał się. Przypomniałem sobie atak Eliasa, uczucie bezsilności i bólu, które doprowadziło mnie do tego doświadczenia bliskiego śmierci. Te wspomnienia stały się burzą w moim umyśle i zdałem sobie sprawę, że mimo transformacji, którą przeszedłem, nadal miałem głębokie rany emocjonalne do wyleczenia. Strach i niepewność były obecne, a ja wiedziałem, że muszę się z tym zmierzyć, nawet jeśli nie wiedziałem jak. W dniach, które nastąpiły, każde małe wyzwanie wydawało się monumentalne. Codzienne życie wymagało. Niemniej jednak, z każdym krokiem, który stawiałem, patrzyłem na Caleba i znajdowałem motywację. Był światłem w ciemności, która wciąż próbowała mnie otaczać. Sposób, w jaki starał się pokonać swoje ograniczenia, inspirował mnie i przypominał mi wizję, którą miałem o nim, tym szczęśliwym mężczyźnie, kochającym ojcu i pewnym siebie. Wiedziałem, że jeśli chcę, Aby Caleb stał się tą niesamowitą osobą, którą widziałem, muszę być dla niego przykładem. Zacząłem pracować nad własnym powrotem do zdrowia. Terapie i porady były niezbędne, ale to połączenie, które miałem z moim synem, stało się moją siłą napędową. Z każdym dniem obserwowałem, jak zdobywa małe zwycięstwa. Każdy uśmiech, każdy śmiech, każdy postęp, który robił, przypominał mi o celu, który znalazłem. Pomóc mu żyć w pełni, mimo jego ograniczeń. Z biegiem czasu zacząłem dzielić się moją historią. Nie chciałem być postrzegany jako guru lub ktoś, kto ma wszystkie odpowiedzi, ale jako ktoś, kto również przeszedł ból i znalazł światło na K. Opowiadając o moim doświadczeniu bliskim śmierci i wszystkim, czego się nauczyłem, zdałem sobie sprawę, że wiele osób przechodzi przez podobne trudności. Przyniosło mi to nowe poczucie wspólnoty i połączenia, coś, co sprawiło, że czułem się mniej samotny. Mówienie o tym, co przeżyłem, nie było tylko aktem osobistego uwolnienia, było sposobem dawania nadziei tym, którzy zgubili się w swoich własnych zmaganiach. Widziałem reakcje na twarzach ludzi, słyszałem ich historię i zrozumiałem, że wszyscy jesteśmy ze sobą w jakiś sposób połączeni, walcząc w naszych osobistych bitwach. Proces uzdrawiania był długi i pełen wzlotów i upadków, ale za każdym razem, gdy dzieliłem się swoją historią, czułem, że przyczyniam się do czegoś większego. Tak więc każdy dzień stawał się nową okazją do zastosowania tego, czego się nauczyłem w tych wymiarach. Nie byłem już tylko Kasigi, matką, która zmagała się z zdradą i bólem. Byłem kimś, kto doświadczył życia i śmierci, kto rozumiał znaczenie każdego wyboru i każdej chwili. Miałem nową misję. Inspirować innych do postrzegania ich życia jako podróży edukacyjnej, tak jak ja się nauczyłem. I podczas gdy nadal wspierałem Caleba w jego podróży, zdałem sobie sprawę, że on również pomaga mi w uzdrowieniu. Razem budowaliśmy przyszłość pełną miłości, nadziei i możliwości. Ta wymiana stała się podstawą tego, w co naprawdę wierzyłem, że nawet w ciemności zawsze jest światło. A to światło może być siłą, która nas prowadzi, nawet w najtrudniejszych chwilach.